Najlepiej obrabować takie mniejsze domki, a la baraki. W takich domkach możecie znaleźć pojedyncze pliki gotówki lub cały sejf. Ja w tym przypadku znalazłem pojedyncze pliki gotówki. Po drodze do banku, do którego zmierzamy, rozglądamy się i patrzymy, czy nie ma gdzieś aut, które można ukraść i następnie sprzedać je u Ediego. Zawsze warto spojrzeć przed więzieniem, czy nie stoi jakieś auto do kradzieży.